Dzień dobry. Chciałbym zrealizować zadanie ze sprawozdania rejestry, zadanie numer siedem. Zaprojektować równoległy ośmiobitowy konwerter kodu binarnego na kod Gray'a. Rejestr wejściowy powinien być ładowany w sposób równoległy. Zawartość rejestru wyjściowego należy odczytywać w sposób równoległy. Tak. Zadanie zrealizowałem tak, że używa, użyłem mm, trzech rejestrów siedem cztery siedem pięć, siedem cztery jeden siedem pięć i siedem cztery jeden dziewięć osiem. Z tych dwóch pomniejszych rejestrów utworzyłem jeden ośmiobitowy rejestr PIPO, Parallel Input, Parallel Output, i jak widzimy, ten jest również e, równoległe wejście, równoległe wyjście. To są, to jest bit o, to jest najważniejszy bit, a to jest najmniej ważny bit. Tutaj analogicznie. Wejścia S zero i S jeden muszą być w stanie wysokim, wtedy następuje wpis do tego rejestru. <clears throat> Tutaj mamy funkcję bit o najważniej, najważniejszy bit jest przypisywany, a następne bity, bit najważniejszy minus bit o mniejszy, mniej ważnej pozycji przez bramkę X O R przeprowadzony, mamy naszą recepturę na kod Gray'a. Dobra, pokażę teraz, jak działa. Włączamy. Mamy, dobra, sobie zmienię na takie coś. Tu. Dobra, mamy jeden, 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 zero, zero, jeden, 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 zero, jeden, zero, jeden, zero, jeden, zero, jeden, zero, zero, zero. Jeszcze raz się upewnię. Zgadza się. Teraz spróbujmy jakiś inny. Stan wysoki dwa razy. Trzeba niestety. Dobra. jeden, jeden, zero. Chyba tak było. Tak. Mamy jeden, zero, jeden, zero, jeden, zero, jeden, zero, jeden, jeden, zero, jeden. Zgadza się. Dobra. Kolejny. Pokażę na, na sam.
Jest zero. <clears throat> Jak wiadomo, kod Gray'a jest zerowym. Na, na takim. jeden, jeden. Sprawdzimy. Tego już nie pamiętam. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. jeden, jeden, dwie jedynki na przedzie. E, jak widzimy, e, za, zaprojektowane zadanie przeze mnie jest poprawne. Jeszcze pokażę panu takie. No. Eee, tak. Jak, jak widać, zadanie jest przeprowadzone poprawnie. Mam nadzieję, że e, jest pan zadowolony. <clears throat> Dziękuję za uwagę. Do widzenia.